Problemy kadrowe. Dziś 2,5 formacji przyjechało do Tychów w komplet punktów drużynie tyskiej. Ale sport zna różne przypadki, sport zna różne sensacje, a zatem zobaczmy, jak będzie toczyło się to spotkanie, które właśnie teraz się rozpoczyna. Juchola świetnie wkomponował się zespół GKS-u Tychy. Okazja, strzał Szturca, jednak próba zaskoczenia Pawła Bizuba. Jaśkiewicz i Bizub. Nie przymierzył dobrze. Jeziorski minął Bizuba, otwarta droga do bramki. Nilsson. Saroka. Saroka ładnie zrobił sobie miejsce. Uciekł mu troszkę krążek przy tym strzale, ale jednak zmusił. Nieporozumienie, szansa przed Podhalem. Może teraz coś będzie. Maunula, ciekawe. Maunula i będzie kara. Ich hokeistów. Zorko. Wielkiewicz. Wielkiewicz i gol! No proszę! Wykorzystana przewaga Podhala Nowy Targ. Przymierzył Wielkiewicz, szykował się do tego strzału, nie zareagowali tyscy obrońcy w żaden sposób. I Podhale obejmuje w tym meczu prowadzenie. By gonić wynik. Bławę. Podrażnieni Mroczkowski i 1-1. Zaledwie 13 sekund cieszyli się nowotarżanie z prowadzenia w tym meczu. Krystian Mroczkowski od razu błyskawicznie odpowiada na tego straconego gola. Podkręcają tempo gospodarze. Komorski, Bizub zatrzymał krążek. Bławę ładnie uwolnił się spod opieki obrońcy z Nowego Targu. Bławę, Wróbel i 2-1. Idealnie wystawił krążek Kanadyjczyk. Wróbel był na takie rozwiązanie przygotowany. I Tyszanie czarował Worona. Jeszcze strzał i Lewartowski. My zaczynamy drugą tercję starcia GKS Tychy Podhale Nowy Targ. Tyszanie jeszcze przez prawie półtorej minuty razem od kija. Szturc, Szturc i Bizub. Jechał z ławki kar w odpowiednim momencie. Worona, Przygocki, Worona, otwarta droga do bramki, Lewartowski w tarapatach, ale poradzili sobie Tyszanie. Bardzo groźnie jest pod tyską bramką Jeziorski, prosto w rękawice Pawła Bizuba.
Wróbel. Będzie kara, będzie Szturc. Szturc i Bizub z kłopotami. Sprytny pomysł, ale wykonanie nieco gorsze. Nilsson, jeszcze raz Szturc, tym razem Nilsson i jest gol! 3-1, no musiało tak się to skończyć. Kiedy broni się w trójkę, Tyszanie mają grę w przewadze dosyć dobrze opanowaną. I tym razem już nie było kłopotów. Słabo poruszają się na łyżwach, jak już nie mieli siły, a to przecież dopiero druga tercja tego meczu. Dziorski. Nikt nie decyduje się na strzał. Teraz Galant, słupek! Się w tym dzisiejszym meczu. Szediwy. Znów Bizub, jeszcze raz Galant, nie ma dobitki, krążek zatańczy. Kaskinen, Kaskinen, Bizub na raty, ale skutecznie. Starcie bardzo wymagające. Na Tyszanie jeszcze przez 2 sekundy w przewadze. Za chwilę Nowotarżanie w komplecie, ale w tym momencie pada gol numer 4 i udało się równo z tym momentem, kiedy Aleksandrow wyjeżdżał z ławki kar, wprowadzić krążek po raz czwarty do bramki drużyny z Nowego Targu. Najpierw strzał spod niebieskiej, a później skuteczna dobitka już z bliskiej odległości. Jest naprawdę niewiele, a kontra Tyszan Szturc. Szturc ma miejsce do strzału i spróbował, ale Bizub. Właśnie, a w perspektywie GKS-u Tychy mecz wyjazdowy w Oświęcimiu, więc tutaj w tych dwóch kolejkach mogą Tyszanie wrócić do tej gry. Bławę broni Bizub, jeszcze jedna dobitka Bławę. Aleksandrow, Gościński będzie miał szansę. Gościński urwał się obrońcom. Gościński czy Bizub? Gościński, gol! 5-1 dla GKS-u Tychy. Mateusz Gościński w osłabieniu zdobywa gola dla swojej drużyny. Kaskinen, Szturc, Jeziorski, Bizub. Maunula. Jest szansa na drugiego gola dla Podhala. Lewartowski nie! Wielkiewicz i gol! Jego drugi gol w tym meczu. 5-2 prowadzi GKS Tychy. Świetne podanie, znakomita asysta. I w dogodnej sytuacji znalazł się Wielkiewicz i pokazał, że tak jak przed momentem Gościński też potrafi wykorzystać sytuację sam na sam z bramkarzem. Junan. Bławę najeżdżał Nilsson, świetnie Bizub. Dosyć szczęśliwie, akurat przesuwał się, ale trafił w niego krążkiem. Nilsson, Junan i gol na 6-2.
Już nie dało się tutaj nic zrobić wielkiego. Zmiana pozycji Szturca i Pociechy. Szturc! Bizub odbija krążek. Zamarkował strzał, nie było uderzenia. Teraz już jest i jest także Bizub. Podhale Nowy Targ. Trudno oprzeć się wrażeniu, że nie był to mecz na 100% w wykonaniu gospodarzy. Brawa. Podhale Nowy Targ 6-2.